Przedmiot dzisiejszej recenzji będzie Kinder Kanapka. Od razu mówię, że to jest niemiecki produkt, więc może być to bardzo pyszne. Tutaj z tyłu, z przodu opakowania mamy markę produktu, jest to marka Limbonia, znaczy Milbonia, Bona. Tutaj mamy nazwę, jest to snack. Tutaj mamy ptaszek, kurwa, wil, lil, l. Tutaj mamy Milchrem plus kakao, 28 kg gówna. Z tyłu opakowania mamy tutaj datę końca świata. Tutaj mamy też jakiegoś tego popierdolca. Tutaj mamy 28 gówna oczywiście. Tutaj mamy w jakiej temperaturze to przechowywać itp. Z opakowaniem nie będziemy musieli mieć żadnych problemów. Tak wygląda nasz wypakowany produkt. Teraz do ciekawostek zobaczmy, jak smakuje ta kaszanka. Charakteryzuje się tym, że ma bardzo słodki smak. Jednak do wad można zalecić to, że jest bardzo miękkie i się bardzo rozwala. I ma bardzo dużą cenę. Nawet na polskie pieniążki. Więc jestem zmuszony dać temu przedmiotowi ocenę 7 na 10.